Dzień dobry, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w mojej kuchni, w której już trochę zdążyliśmy pogotować w ostatnim odcinku. Dziś zabieram Was na dzień ze mną, będzie trochę jedzonka, ale znowu nie będzie to takie typowe co jem w ciągu dnia, ponieważ dzisiaj przychodzi do mnie gość i po prostu przygotuję coś, żeby było się czym poczęstować, żeby po prostu na stole coś się znajdowało, więc nie będą to takie typowe posiłki, a jakieś moje sugestie. Oczywiście śniadanie zjemy normalne, obiad też jakiś przygotujemy, ale na wieczór właśnie około osiemnastej wjedzie jakaś taka przekąska czy coś takiego. Zobaczycie sami. Jeśli taki film Wam się podoba, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Do tysiąca już tyle. Wiem, że wiele z Was mi kibicuje, aby ten pierwszy tysiąc wybił. Dlatego zróbmy wszystko, żeby ten tysiąc już w końcu się pojawił. A ja zabieram się za przygotowywanie śniadania. Chociaż zanim to zrobię, pokażę Wam, co dzisiaj kupiliśmy, bo jest godzina... A dzień dobry! Dzień dobry! Ty szedłeś na filmie się pokazać? Jest godzina dziewiąta dwadzieścia, a my już byliśmy dzisiaj na spacerze, ponabijaliśmy kilka kroczków i po spacerze pojechaliśmy na zakupy, ale takie mini, kupiliśmy głównie owoce i warzywa. I właśnie mamy też pieczywo z piekarni, która jest tutaj pod domem na osiedlu. Ona się nazywa chyba Mąka, coś takiego. I kupiliśmy dwie takie bułki z makiem, są takie mięciutkie, że masakra. I kupiliśmy taką świeżutką, wypiekaną bagietkę. Wszystko jest mega, mega świeże, są też cudowne chlebki w tej piekarni, więc na pewno będę tam często gościć. Chociaż chcę się postarać sama wypiekać takie rzeczy w domu. E, nie jest mi dane nagrać ten kawałek filmu. Oczywiście na pierwszy ogień mamy pojemniczek malin. Maliny są teraz przecudowne, to są moje ulubione owoce zaraz po truskawkach. Szczerze mówiąc nawet nie wiem, w jakiej cenie były te maliny, więc Wam nie powiem, ile takie rzeczy u nas kosztują, ale mam taki duży, standardowy pojemniczek. Kolejna rzecz to borówki. Bez borówek również nie wyobrażam sobie tego czasu. Przepychota. I w ostatnim pojemniczku jest to, co właśnie pomoże mi upiec jagodzianki, czyli po prostu jagody. Nie wzięłam ich dużo, wzięłam około trzydziestu deko, ponieważ ja nigdy nie piekłam jagodzianek, więc chcę zrobić tak naprawdę kilka na spróbowanie, żeby zobaczyć, czy one mi w ogóle wyjdą.
Dalej mam jeszcze żółte śliwki, ponieważ było napisane, że są mega słodkie. Ja za żółtymi nie przepadam, ale na pewno też się na jakąś skuszę. Jabłka. E, takie jakieś zwykłe, były przepiękne, pachną niesamowicie, dlatego myślę, że będzie z nich po prostu jakaś mini szarlotka. Też nie chcę piec nie wiadomo jak dużych ciast, bo chciałabym robić te rzeczy w miarę na bieżąco, żeby były po prostu świeże, dlatego będę piekła takie mniejsze wersje tylko na naszą dwójkę. Dalej mam banany i banany akurat kupiłam w Biedronce, ponieważ była promocja, że banany były za dwa złote za kilogram, tutaj jest prawie trochę, trochę ponad półtorej kilo tu jest. Dalej mam jeszcze trzy pomidorki i one są właśnie na wieczór. Myślę, że zrobię taką bruschettę, dlatego wzięłam takie trzy pomidory. Mam jeszcze awokado. Wzięłam awokado i zaraz Wam jeszcze pokażę, a właściwie mogę to zrobić teraz. Kupiłam w Biedronce płatki owsiane górskie. Ja zawsze używam błyskawicznych, ale będę chciała zrobić ciastka owsiane, dlatego wzięłam górskie. I wzięłam jeszcze konfiturę brzoskwiniową, ona jest słodzona miodem i wzięłam ją dlatego, że Roxana z Instagrama, wrzucam Wam gdzieś tu jej Insta, ma pełno przepisów takich pieczonych owsianek, gdzie właśnie ta konfitura jest wykorzystywana. Chcę je spróbować, dlatego tę konfiturę kupiłam. Kuchnia ogarnięta, zabieramy się za śniadanie. Zobaczcie, co ja tu mam. Zaczęłam od usmażenia jajek sadzonych. Usmażyłam trzy, ponieważ dwa były dla Adasia, jedno dla mnie. Usmażyłam je na dziesięciu mililitrach oliwy. Tak sobie to potem podzielę, dziesięć na trzy, wiem, że nie wyjdzie mi to jakaś równa liczba, ale uznałam, że tak będzie ok. Mam do tego już teraz takie fajne miarki, kupiłam w Ikei, nieważne. Posoliłam trochę jajka i smażę je pod przykrywą, aby nie trzeba było ich podczas smażenia obracać, tylko białko, żeby się ścięło maksymalnie, a żółtko wciąż zostało płynne. Następnie przyszedł czas na awokado i ja wydrążyłam tak pestkę takim sposobem, wypatrzyłam go na Instagramie czy na TikToku, już nie jestem pewna. Wyciągnęłam łyżką cały miąższ z awokado i jak widzieliście, tak widelcem podziubałam to awokado, doprawiłam solą i pieprzem. Takie doprawienie jest najlepsze, można dodać jeszcze trochę soku z cytryny i następnie przełożyłam je na pieczywo. Te bułki były niesamowicie takie chrupiące, ale zarazem miękkie. Awokado rozłożyłam porówno na cztery kanapki, no i kiedy jajka się usmażyły, przełożyłam dwa dla Adasia i jedno dla mnie i wszystko doprawiłam, a właściwie do wszystkiego dodałam pomidora. Pomidor świetnie moim zdaniem współgra z awokado dlatego cztery plasterki, do tego trochę papryki, takich paseczków do pochrupania. Papryka jest mega zdrowa i to zdecydowanie ostatnio moje ulubione warzywo. Tak się prezentuje nasze proste i zdrowe śniadanie. Jestem w trakcie ogarniania, właściwie z Adasiem ogarnęliśmy już naprawdę sporo. Gabinet jest odgruzowany, jeszcze są pudła, ale jest odgruzowany, sypialnia jest już czysta, bo Adam poprasował wszystkie ubrania i wszystko już wisi w szafie. I teraz on szykuje się do pracy, a ja zabieram się za ostatnią moją ulubioną przekąskę, czyli banan. Do tego orzechy nerkowca, zawsze zjadam około takich dziesięciu. No i dzisiaj wzięłam sobie jeszcze trzy śliwki, no bo kupiłam śliwki, więc muszę je zjeść. Zaraz idę ogarnąć kuchnię, wyciągnąć naczynia ze zmywarki i potem będziemy piekli. Zabieram się za szarlotkę i zaczynamy od przygotowania ciasta kruchego, czyli potrzebujemy mąki, masła, jajek, odrobinę proszku do pieczenia, no i jakieś słodzidło. W moim przypadku był to erytrytol. Dokładny przepis napiszę Wam na dole w opisie, ale wszystkie składniki po prostu dodaję. Masło musi być dość mocno schłodzone, aby fajnie je się rozrabiało, żeby nie lepiło się do rąk. Jestem ciekawa, co sądzicie o tym nowym kadrze, który ustawiam tutaj podczas nagrywania, więc dajcie koniecznie znać, jak bardziej podoba Wam się, gdy nagrywam. Jeśli właśnie robię to tak od boku, czy od góry, czy jak powinnam ten kadr ustawiać. Wszystkie składniki razem zagniotłam, oczywiście tak, żeby były gładziutkie. Uformowałam je w kulę, wsadziłam do folii i dalej po prostu wsadziłam do lodówki. A tutaj widzicie, jak obrałam wszystkie jabłka, to było chyba siedem jabłek takiej średniej wielkości i następnie starkowałam je na tarce. Całą blachę, u mnie to była tortownica, wyłożyłam papierem do pieczenia, a brzegi wysmarowałam masłem i również przykleiłam papier do nich. Potem podzieliłam moje ciasto na pół i jedną połowę włożyłam do zamrażarki, a drugą pokroiłam w takie plastry i ułożyłam ją na dnie mojej blachy. Nie powiedziałam tego, ale ciasto chłodziło się w lodówce około godziny. Kiedy już wyłożyłam te moje plastry na blachę, zaczęłam ugniatać. Chodzi po prostu o to, aby rozłożyć tę część ciasta właśnie na dnie blaszki. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ten sposób mi się spodobał. Znalazłam go gdzieś w internecie, ale równie dobrze można po prostu wziąć cały kawałek i delikatnie palcami go rozpracować. Następnie zaczęłam odsączać jabłka i tutaj spotkała mnie mała, niemiła niespodzianka, ponieważ z reguły odsączam jabłka rękoma, dłońmi, ale te jabłka były tak słodkie i tak soczyste, że nie dało się tego zrobić rękoma i musiałam przecedzić je przez sitko, aby ten cały sok spłynął, bo naprawdę była go cała masa. Kiedy jabłka były już odsączone, wyłożyłam je delikatnie na blachę i tak jakby na końcu ubiłam je trochę, aby mimo wszystko te jabłka przylegały do spodu i zabrałam się za najbardziej niewygodną część, czyli tarkowanie drugiej połowy ciasta. Ok, generalnie przebrałam się, wyglądam jak taki mały różowy aniołek. Ciasto wyszło takie, jeszcze nie pokroiłam, ale zaraz będę kroić. No i chyba te jagodzianki zrobimy dopiero dziś wieczorem albo jutro, dlatego ten film będę nagrywać dwa dni, no bo dzisiaj się już nie wyrobiłam. Sprzątnęłam całe mieszkanie. Oczywiście Adaś mi na początku pomógł, ale potem pojechał do pracy, więc zostało to w mojej roli. Pokażę Wam teraz ciasto. Ciasto się prezentuje dokładnie tak. Pięknie wszystko odchodzi. Przygotowałam taką przepiękną wodę z moim, y, moją miętą, z moich ziółek. Zobaczcie, i taka rawka jest taka przepiękna. Mój gość pojechał, miałam jeszcze zapakować Zuzi ciasto do domu, ale zapomniałam, więc zostały jeszcze cztery kawałki. Było dziewięć, są cztery, więc Adaś będzie miał na jutro. A ja zabieram się za robienie jagodzianek, ale nie będę pokazywała jeszcze przygotowania tych jagodzianek tutaj na filmie. Nagram co nieco, ale nie będzie to takie, wiecie, przygotowanie jak zawsze, ponieważ jeszcze nie wiem, czy mi wyjdą, więc jak się dowiem, czy mi wyjdą, to na pewno wstawię przepis na Instagram, a potem na przykład ponowimy ten przepis z truskawkami czy z czymś takim, no bo już kończy się sezon na jagody. Testujemy! Całej recenzji spodziewajcie się na Instagramie. Ja kończę ten dzisiejszy film. Zastanawiałam się, czy nie zrobić z tego dwudniowego filmu, ale skoro zrobiliśmy jagodzianki, to mój dzisiejszy cel został osiągnięty. Jeśli podobał Wam się film, podobała Wam się szarlotka, subskrybujcie mój kanał. Do tysiąca już brakuje tyle. Koniecznie subskrybujcie, a my widzimy się w środę. Cześć!